Dobra widzowie, tak więc yo, tutaj Enderek, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ogólnie dzisiaj, widzowie, pokażę wam, jak pobrać Wojanowice. Dużo osób naprawdę chciało ten poradnik. Pisaliście mi tam w komentarzach i dzisiaj jest dzień 1 kwietnia, widzowie, chętnie wam dzisiaj tutaj udostępnię, tak jak obiecałem, że 1 kwietnia wstawię odcinek, jak to zrobić. Jezus. <laughs> Wstawię wam tutaj filmik, jak to zrobić, widzowie. Ogólnie tam jest wejście na Wojanowice. Nawet wam tu pokażę. Właśnie, widzowie. Duża część osób nie subskrybuje tego kanału, więc zasubujcie ten kanał, bo wbijamy 10 tysięcy subów, bo na 10 tysięcy subów będzie naprawdę spoko sprawa, spoko rzecz, więc wbijajcie subskrypcję, widzowie. No i dobra, mamy tutaj bramę tutaj do Wojanowic. No i widzowie, ogólnie dużo osób naprawdę to chciało, więc wreszcie nagrałem. Więc pamiętajcie, zasubujcie ten kanał, bo później i tak musicie zasubować ten kanał, bo to jest tego, bo to jest ważne. Bo trzeba, żeby pobrać, co nie? Trzeba, żeby pobrać, po prostu subować kanał, więc dobra widzowie, przejdźmy może już tutaj do poradnika, więc widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, tak więc jesteśmy już tutaj w przeglądarce i teraz, widzowie, żeby tutaj pobrać Wojanowice, no to ja dałem wam tam w opisie linki albo w przypiętym komentarzu, pokażę wam, gdzie tego szukać, bo niektórzy mogą nie wiedzieć. Dobra, wpisujemy sobie tu Enderek, ja sobie tutaj wejdę na tutaj film. Tutaj na tym filmie tego nie będzie, tylko na tym, co teraz oglądacie, więc jak oglądacie sobie tutaj, taką osobę tutaj film oglądacie, no to zjeżdżacie tutaj na dół. Jak jesteście, klikacie tutaj tego, pokaż więcej, jak jesteście na telefonie, to tutaj nie macie taki ptaszek gdzieś tutaj, nie wiem. No po prostu musicie sobie rozwinąć tutaj ten tutaj, widzowie, jak to się nazywa, opis. I tutaj będzie tutaj zapisane to jako, nie wiem, Wojanowice do pobrania, czy coś takiego i klikacie tutaj w ten link. No, więc ja sobie tutaj, widzowie, wkleję tutaj ten link, wy go będziecie widzieć w opisie, ale ja go akurat nie widzę, po prostu ten film teraz nagrywam, który zobaczycie, więc no. <laughs> I teraz przekieruję was tutaj do tej strony i musicie poczekać, jak widzicie, musicie czekać 5 sekund, więc czekacie 5 sekund i tutaj w prawym górnym rogu wyświetla wam się tutaj taki przycisk, taki żółty przycisk, wasz żółty u mnie jest taki, nie wiem, taki brązowaty w sumie, brązowatego koloru, więc klikacie skip this ad. No i tutaj przekierowuję was do tej strony. Jak mówiłem wcześniej, widzowie, musicie subskrybować kanał, więc tutaj klikacie ten przycisk. Halo, klikacie ten przycisk, o, dobra, kliknąłem przycisk, widzowie. No i musicie kliknąć subskrybuj. Jak już subskrybujecie, to po prostu klikacie ten przycisk i zamykacie tą stronę po prostu i jak widzicie, tutaj zaliczyło, że subskrybujecie. No i klikamy kolejny tutaj, widzowie, przycisk.
I klikamy subskrybuj, zamykamy. Jak subujecie, to tak jak mówiłem wcześniej, po prostu wchodzicie i zamykacie tutaj tą kartę i powinno wam się tutaj te znaczki tutaj pojawić, widzowie, że subskrybujecie. No i klikacie przycisk unlock. No i teraz się tutaj chwilę będzie... Czemu się to tak długo ładuje? Halo, internet. No. Klikacie unlock, o. No i tutaj sub to unlock, wiecie, subskrybować musicie. <laughs> No i klikacie get link, widzowie. I przekierowuję was tutaj do tej strony mediafire.com, na której możecie pobrać, widzowie, Wojanowice. Więc tutaj macie taki zielony lub niebieski przycisk, u mnie to jest niebieski, nie wiem, jakie jest u was, bo ja mam po prostu tą wtyczkę taką, co mi robi wszystkie strony po prostu na czarno, żeby oczy po prostu nie bolały, wiecie, o co chodzi, co nie? No i teraz, widzowie, klikacie tutaj download, download, no i zapisujecie tutaj w pobranych, czy gdzie tam chcecie. Ja sobie to anuluję, wy tam czekacie, aż wam się to pobierze. No i widzowie, jak wam się już to pobierze, to uruchamiacie tego WinRara. Ja sobie go tutaj uruchomię. Wojanowice Seed, widzowie. No i tutaj mamy tutaj taki folder Wojanowice Seed, taki kolejny. I tutaj w tym folderze znajduje się cały świat, wszystko tam jest. Wiecie, o co chodzi. No i teraz, widzowie, żeby tutaj dodać to do swojego Minecrafta, wchodzicie tutaj w procent appdata procent. I tutaj macie kropka Minecraft, nie jakieś kropka, jak używacie Crystal Launchera, to to nie jest kropka Crystal Launcher ani nic takiego, tylko po prostu kropka Minecraft, widzowie. No i teraz szukacie, widzowie, folderu tutaj saves, czekajcie, gdzie to jest? O, macie tutaj folder saves. No i widzowie, tutaj macie wszystkie swoje światy, możecie je usunąć albo dodać. No i po prostu co robicie? Klikacie lewym tutaj na swój świat i przenosicie po prostu tutaj do tego folderu, do folderu saves, tutaj ten świat i macie, widzowie, tutaj Wojanowice. Nawet wam tutaj zademonstruję. Tutaj mam Minecrafta uruchomionego, więc single player, widzowie, i tutaj na samej górze albo na samym dole powinien wam się tutaj wyświetlić ten świat Wojanowice Seed. No po prostu będzie się nazywać Wojanowice Podłoga Seed, co nie? I będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tak więc no, wejdźmy sobie tutaj na ten świat i widzowie, za chwilkę zobaczymy, czy działa. No i działa, widzowie. Dzisiaj tutaj na tym świecie z wami witałem. Jak widzicie, to jest single player, to nie jest żaden serwer. Tu jest szpitalek. Wiecie, o co chodzi, to są te tory, tam jest wejście na Wojanowice. O, tu jest latarnia, widzowie. Wszystko jest. Sobie tutaj wbicie, widzowie, jak ktoś chce. Bardzo serdecznie tam zapraszam. Każdy sobie może tutaj dobić. No i nie wiem, możecie sobie tutaj pobudować, co tam chcecie. Ja może sobie dla przykładu tutaj zbuduję domek. Bo czemu nie, widzowie? Zbudujemy sobie tutaj domek na Wojanowicach.
Taki mały, szybki tutaj koło tego szpitala. To szkło jest takie ciężkie do trafienia. Ale dobra. Budujemy sobie tutaj domek. Wy też możecie, jak chcecie. No, villager, idź stąd. Dobra. <laughs> Villager nam tutaj, widzowie, wchodzi w drogę. No i dobra, coś takiego. Boom. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. No tu sobie zrobię kolejne szyby, zrobimy takie dużo szyb w tym domku zrobię, bo lubię szyby, szyby są pokczą. No i nie wiem, tutaj zrobię coś takiego, o, że w tą stronę. No, wiecie, o co chodzi, co nie? Możecie sobie pobudować co tam chcecie. Wojanowice macie do dyspozycji, widzowie, pamiętajcie. Linki w opisie wszystkie macie. Pokazałem przed chwilą, jak to zrobić, więc jak ktoś chce, to sobie to zróbcie. Jak ktoś nie chce, nie zmuszam, ale łapkę możecie zostawić jak najbardziej pod tym filmem, więc zostawcie tą łapkę w górę, bo no mega mi na tym zależy. Specjalnie wam dzisiaj udostępniłem ten świat. I jak będzie dużo łapek, no to widzowie, no to będzie częściej będą takie filmy, w którym będziecie mogli coś od Wojana albo od Paliona fajnego ogarnąć sobie. Czy coś takiego. Wiecie, o co chodzi, nie? Coś się wymyśli zawsze. No i ja, dobra, Jezu, skończmy sobie tutaj ten domek. No, villager, idź mi stąd. Co za wredny villager, widzowie, wbija mi tu na chatę, chłop. Dobra, tu se postawię, o, to. Proszę bardzo. No, domek się w sumie będzie prezentował w sumie spoko. No i dobra. Tu zrobię ogromne, ogromne okno, bo czemu nie? Dobra, co tu jeszcze mogę dodać? Chyba dach tylko dodam. Dach się doda. A dach sobie zrobię z tego może. O. Bum, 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 bum. Taki prosty domek, widzowie. Nic specjalnego. Potrafię zbudować ładniejszy, ale no wiecie, na potrzebę filmu po prostu na szybko po prostu domek sobie zbuduję. Żeby pokazać, że możecie tutaj wszystko robić. Jezu, źle stawiam, no. Dobra, ja sobie po prostu to będę tak ostawiać, będzie szybciej. I tu zaraz tutaj zniszczę te klocki, które mi się przez przypadek postawiły. No i tutaj to zakończę sobie slabami. Dobra, zakończmy sobie tutaj ten domek. Bum, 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 bum. Szybko to robimy, ja szybko klikam, więc w miarę szybko to zrobię. No i widzowie, ogólnie jeszcze taka ważna informacja dla tych, co oglądali, obejrzeli tutaj do końca, bo tu już jest końcówka odcinka. Skończę tylko dach i wam już tutaj mówię, o co chodzi, widzowie.
No to jak wiecie, widzowie, dzisiaj jest 1 kwietnia. A wiecie, co się robi, widzowie, 1 kwietnia? Prima aprilis, widzowie. No i ten film to był jeden wielki prank. Prima aprilis, widzowie. Wszystkiego najlepszego z okazji 1 kwietnia. Wiecie, o co chodzi. Dzisiaj 1 kwietnia. Takie coś zrobiłem. Ale widzowie, nawet jeśli to jest prank, to udostępnię wam Wojanowice, ale na 10 tysięcy subów, co nie? Bo po prostu nie chcieliśmy udostępniać Wojanowic tak, bo po prostu, no, dużo, dużo włożyliśmy to w pracy, żeby to ogarnąć wszystko. Więc widzowie, no, zostawcie suba. Musicie subować, więc dzięki za oglądanie, widzowie, i tam wesołego śmigusa dingusa i Wielkanocy, więc yo.